Witajcie kochani. Ja właśnie jestem w naszym parku lipnowskim. Jest cisza, spokój. Przyjemne powietrze. Nie chcę się stąd wychodzić. Idę właśnie teraz do sklepu na jakieś małe zakupy. Coś pewnie na obiad będę musiała kupić na dziś, na jutro. Dzisiaj mam dzień wolny, dlatego korzystam. Ale wiecie co, jest fajnie, bo jest godzina przed 8 i jest bardzo, bardzo miło. Dzisiaj ma być kolejny gorący dzień. Dlatego teraz sobie mogę jeszcze pozwolić pospacerować, pokazać Wam kawałeczek dosłownie naszego parku lipnowskiego. A tutaj chodziłam do przedszkola. To jest nasze jedno z wielu budynków przedszkoli. Tam widać kościół z daleka. Także i ja, moja siostra chodziłyśmy właśnie do tego przedszkola. A tu mamy jeszcze kolejną ścieżkę. Zaraz Wam pokażę. O, i tam za mną widzicie ścieżkę dalej do parku. Można się przejść, pospacerować alejkami. Także jest naprawdę bardzo przyjemnie. No także drogę do przedszkola zawsze miałam tutaj taką zieloną, przyjemną. Chociaż wiecie, ja bardzo nie lubiłam do przedszkola chodzić. Zawsze to był płacz i kombinowanie, żeby tylko jak najszybciej się stamtąd wydostać. I tutaj też mamy szkołę z kolei. Szkoła numer 5 w Lipnie, ja do niej właśnie chodziłam. Podstawówka i tu mamy też taki skwerek właśnie, gdzie można sobie na ławkach posiedzieć, odpocząć, zrelaksować się. Chociaż wiecie, jak idzie się w południe tutaj, to jest skwar, słońce i raczej się ciężko wysiedzieć po prostu. No i ja już wróciłam z zakupów. Dwie siaty przyniosłam, no zakupów takich zwykłych po prostu, codziennych. I za chwilkę Wam pokażę.
Witam Was, kochani, serdecznie. Dzień dobry, fajny jest słoneczny poranek. No, Danusia dużo nakupiła. Ja też mam malutką paczuszkę, to ją Wam później zaprezentuję. Od chłopaków z Vape Poland. Proszę bardzo, bo ja tylko u nich zamawiam. Pozdrawiam chłopaków, dziękuję za szybką wysyłkę. I
No to jedziemy. Mamy najpierw chlebek.
chlebuś. Polecamy, bo dobry ten chleb jest.
Nasz ulubiony piekuś, bułki. A bułki zawsze kupuję dla dziewczyn do szkoły, wiecie, potem zamrażam i mają świeże codziennie. Nie muszę biegać codziennie rano do sklepu. Mydło.
Taki sosik.
Tada! I będzie coś bardzo fajnego, co cieszy moje oczy i serce. Proszę bardzo, to już wiecie, co będzie dzisiaj na obiad. U nas.
Spaghetti dzisiaj, tak, dzisiaj robimy spaghetti.
Tak jest. Spaghetti. Tutaj chyba jest dla dziewczynek.
Tak, tu takie musy, zaraz muszę sobie rękę zmienić. O, musy owocowe to Kinia zawsze do szkoły bierze. Sos.
I teraz najważniejszy składnik.
No tam tego nie musisz tam wyjmować, bo to wiesz, wędliny i mięso.
No, tu są takie wędlinki, to...
Tak, tutaj mamy mięso mielone, kawałek fileta z kurczaka, ser.
No, także będzie pyszne jedzonko, to na bok.
Tu jeszcze musik, o, trzy musy. Ciacha dla dziewuch.
No, bo też lubią.
Też lubią. Chusteczki.
O, i ten serek.
Ser, pyszny serek.
Ryki, no.
Tak, rycki edamski.
Polecamy, bo jest bardzo, bardzo, bardzo dobry.
Mhm.
Naprawdę, super jest.
Nie jest taki gorzki, jest właśnie delikatny, fajny.
No. Wow.
Taką modlińską z piersi kurczaka.
<laughs>
Jest też fajna, delikatna i no drobiowa po prostu, dobra.
I paróweczki z Biedronki.
Ale wiecie co, parówki to dzisiaj jest hit. Wzięłam aż 4 opakowania, bo my lubimy parówy.
No. 4 wzięłaś? No faktycznie.
4. Bo parówki dzisiaj były po 2,70 coś.
No, a one mają dużo, dużo mięsa.
A tak normalnie są po 6 zł.
O kurczę.
No. <laughs>
No to kochani, jak to oglądacie, to znaczy wy to będziecie oglądać, no chyba, że damy rady dzisiaj, ale za dużo obowiązków. Jeśli się uda, to tego vloga jeszcze dziś puścimy. A jeśli się nie uda, no to jutro. I kochani, pilnujcie Biedronki, bo naprawdę jest promocja na te parówki, a to nie są, wiecie, jakieś...
Tak, także dzisiaj za 4 paczuszki zapłaciłam niecałe 11 zł.
No, niecałe 11 zł, gdzie normalnie jedna paczka kosztuje 6 zł.
No. Tak jest. Także parówek mamy.
A Danusia dorwała.
<laughs> No właśnie się zdziwiłam, zobaczyłam, mówię, kurczę, może jakaś data ważności już jest nie taka, ale nie, tutaj jest wszystko w porządku, zobaczcie.
Parówek mamy, ja też bardzo lubię. No to faktycznie.
Data jest normalnie do 10 października, 16 października.
No. No.
Także no, miesiąc jeszcze ponad ważne są.
Elegancko. Tutaj to Persil, nie wiadomo, kosteczki.
Na pewno przez miesiąc zjem. Tak, takie kapsułki do prania też były w dobrej cenie. 33 sztuki za 40 zł. Teraz szukam tych promocji, wiecie, na te kapsułki, bo ja lubię kapsułek używać Persila.
<laughs>
Też różne rodzaje lubię kupować. I czyham zawsze na jakieś promki na te kapsuły. Tutaj kaszkę. Kinia się zajada kaszkami. Zresztą ja też lubię te kaszki.
No, to jest ta sama.
Taka zwykła śmietankowa.
Masełko.
Masło też było w dobrej cenie, 4 tam z kawałeczkiem.
To no to już wiem, co jest grane.
Tak, no to wiadomo, dla najmłodszej gwiazdy.
O, dziękuję, kochanie. Bardzo dziękuję. Akurat lubię tą Niveę. W ogóle Nivea tak.
No żelik. Tomek, dziękuję za żel pod prysznic. O.
No, bo ładnie pachnie, jest bardzo wydajny.
Ładnie pachnie sobie, zobacz. No, zobacz sobie, ładnie pachnie.
Zaraz zobaczymy.
Wzięłam sobie jeszcze kabanosiki.
Ojej, super jest.
No, naprawdę super. Właściwie Nivea to mi towarzyszy chyba całe życie.
I tu mamy jeszcze... No i jeszcze oczywiście to.
Lubię tą firmę. I on jest gęsty.
Nowa seria jest. Nowa seria Kinder Joyów, także... A niedługo. A niebawem Kajusia ma imieniny, więc robię jej, wiecie, takie drobne prezenciki różne.
No.
W postaci właśnie jajek, tych Milka boxów. No i jeszcze mam inne rzeczy, ale już nie będę ryzykowała, nie będę tutaj mówiła na vlogu, bo może zobaczy i się wszystko wyda.
No właśnie. Nie będzie niespodzianki.
Także ewentualnie później Wam powiem, co jej kupiłam na imieniny. No co, to my się zabieramy za śniadanie, bo jeszcze nie jedliśmy śniadania.
Tak.
Potem trzeba odebrać Kajusię ze szkoły, jakieś tam, wiecie, w międzyczasie obowiązki. Tomek ma też dzisiaj swoją pracę, ja dzisiaj mam wolne, ale mu pomagam.
No, dziś tak.
Aha, i idę dzisiaj jeszcze na paznokcie, bo pani moja nie dotarła do mnie z, nie wiem, z jakichś tam osobistych powodów. No, zdarza się, prawda? Także niestety nie doczekałam się na moją panią od paznokci. Dlatego dzisiaj umówiłam, idę dzisiaj sama gdzieś tam do miasta, do innej pani. Zobaczymy, czy będę zadowolona.
Na pazurki.
Myślę, że tak.
Dobrego, fajnego dnia, kochani. Fajnych ludzi wokół siebie wam życzymy. I naprawdę takiego fajnego dnia, żeby się układało tak, jak wy sobie tego życzycie. A my cóż, idziemy na śniadanko, w końcu zasłabniemy. Kto będzie nagrywał?
Kto nas uratuje?
<laughs> Kto nas uratuje? Trzymajcie się, dziękujemy za uwagę.
Trzymajcie się, pa.
Witam, kochani, ponownie. Przyszła do mnie paczuszka, tak jak mówiłem. Vape Poland. Zapraszam do tych młodych, fajnych chłopaków. Zamówiłem sobie oczywiście aromaciki. To stronę podaję. Zresztą ja to podlinkuję, to jak będzie ktoś chciał korzystać. Aromaciki, proszę bardzo. Wyleciały pszczółki z ula. Tutaj mam truskawkę.
For fun.
No, bardzo, bardzo fajna.
Ja jestem dzisiaj operatorem.
Tak, Danusia jest operatorem. Tutaj mam kolę o smaku coli.
O, kola. A miałeś już kolę?
Nie, jeszcze nie, nigdy, więc chętnie spróbuję o smaku coli.
Mhm.
Zamówiłem sobie oczywiście dwie buteleczki Gorilla.
Gorilla.
Od chłopaków dostałem krówkę. O, proszę bardzo, do zamówienia. Chłopaki zawsze dają krówki. Jestem ciekaw, jakbym zamówił większe. O, proszę. Już krówka poszła, wiadomo.
<laughs>
Odpowiednie rączki.
Krówka.
Tutaj mam, kochani, jeszcze tak. Od chłopaków z Vape Poland ich produkt Aloes. Przepięknie pachnie. Taka delikatna nutka zapachowa kwiatów, kwiatowa. A w smaku Ogień, po prostu coś pysznego.
U, widzę, że na bogato dzisiaj paczuszka.
Tak, na bogato paczuszka. I ten aloes jest super.
Mhm. Mhm.
Tutaj mam jeszcze od Just Fake'a, ale też z tego samego sklepu od chłopaków z Vapetech Poland, tylko producent inny. To mam poziomkę. Bo tak, różne firmy, w tym mają swoje produkty Vapetech Poland, czyli od chłopaków.
Tak, bo oni tam mają różne firmy, nie? Mhm.
Serdecznie chłopaków pozdrawiam.
Mhm.
Dziękuję za szybką wysyłkę. Chętnie przetestuję ich inne produkty, jak będzie taka możliwość. Bo jeszcze Longfili od nich nigdy.
I zawsze chyba jak masz zamówienie, to dostajesz też jakiś rabacik, co?
Tak, i zawsze rabacik dostaję. I tutaj jeszcze dostaję tak, naklejkę, jeśli by ktoś lubiał, to sobie może nakleić gdzieś tam naklejkę.
Mhm. Na czoło.
Może i na czoło może <laughs> nakleić. O, i tutaj są akurat też takie, kto pakował paczkę, kod rabatowy, Vapetech Poland sobie wpiszę i będzie elegancko.
Kuba.
Tutaj widzę, że chłopaki mają nowy smak Longfile Ice. Może spróbuję, może kiedyś będę miał możliwość przetestowania tego wszystkiego, bo wapuję już od dawna.
Mhm.
Kochani, po co ja wam to pokazuję? Pokazuję wam po to, że rzuciłem palenie, paliłem 24 lata papierosy, bardzo źle się czułem, wiem jak ciężko, przepraszam, wiem jak ciężko jest rzucić. Tutaj macie alternatywę. To jest nie po to, żeby uzależniać kogoś i żeby to było błędne koło, czyli z nałogu w nałóg, tylko to służy palaczom, nie młodym ludziom, którzy chcą się nauczyć palić, bo tutaj się nic nie pali, jak przypominam, bo tu się wapuje, nie pali.
Mhm.
Tylko żeby oduczyć się palenia tradycyjnych papierosów, żeby się nie truć, bo ja odkąd nie palę papierosów,
Mhm. Wiesz co, sorki, muszę na chwilkę zatrzymać. Już jesteśmy, bo miałam awarię w kuchni, <laughs> musiałam biec do kuchni, ratować parówy.
no. <laughs> No. Także kochani, ja jeszcze wracając do tego tematu, przypomnę wam, że ja nie promuję uzależnienia z jednego uzależnienia w drugie, tylko promuję, żeby oduczyć się palenia tradycyjnych papierosów, bo nie każdy ma silną wolę i rzuci. Ci, którzy palą papierosy, no to mnie zrozumieją, będą wiedzieć, o czym ja mówię, jak bardzo ciężko jest rzucić. Z różnych powodów. Ale jest świetna alternatywa i można rzucić i ja jestem przykładem na to, jako palacz, który, tak jak powiedziałem, 24 lata palił papierosy i już więcej do papierosów nie wrócę. Czemu to zawdzięczam? Nie do końca mojej silnej woli, bo gdyby nie było takiej alternatywy, paliłbym dalej, muszę się przyznać. A dzięki temu i serce mam lepsze, bo się leczę na serce. Lekarz mnie badał, powiedział kardiolog, że mam lepsze serce niż miałem wiele lat do tyłu. Także to nie jest takie straszne jak diabeł, jak obsmarowywują i jak diabeł straszny. Kochani, to jest świetna alternatywa, tylko wiecie, tu chodzi o pieniądze też. Ten świat waperski został zepchnięty na bok przez pewną politykę i produkty Philip Morrisa są dostępne wszędzie, a do wapowania nie. O co chodzi? O pieniądze oczywiście, o rynek warty ogromne miliony, miliardy złotych polskich i euro, bo polski rynek jest chyba jednym z największych rynków, jeśli chodzi o wapowanie. Także kto pali, Papierosy, niech zaprzestanie palenia papierosów. Uwierzcie mi, będziecie się o wiele dobrze czuć, nie będziecie się truć takim świństwem. A organizm wam odpłaci z nawiązką. Także to chciałem powiedzieć o wapowaniu. No i pozdrawiam chłopaków z Vape Tech Poland. Będę to później mieszał i wapował, testował i wam mówił, żebyście rzucili palenie.
Pozdro.
Nie palcie. Dziękuję za uwagę. Cześć.
Cześć. A tutaj jeszcze pokażę Jolusia, jak śpi. Joszka. A tam kukulek się kładzie. Tylko sobie odwróciły legowisko do góry nogami. <clears throat> No ale jest ogólnie teraz czas na drzemkę.
Witam serdecznie, kochani, i cieplutko. Taki wschód słońca, 6:25. Jest bardzo ładnie, bardzo przyjemnie. Chłodek jest super. Zaraz się będziemy witać z kawką i zaczynać wspólnie nowy dzionek. Mam nadzieję, że ten wrzesień będzie bardzo ładnym wrześniem, że upały się skończą, że będzie temperatura taka, jaka powinna być, pod koniec września na przykład, że będziemy zadowoleni chociażby z pogody. Dzisiaj dopiero 12 września, no ale no żeby już nie było 30 stopni. <laughs> I witam Was o kubeczkiem kawusia. Jest, przywitałem się przed chwilą w shortach, to i przywitam się teraz. Powolutku będziemy kompletować vloga na dziś lub jak, no na dziś jak zdążę, a na nie, no to dopiero na jutro. Stuk puk i pijemy. Teraz tak całkiem spokojnie, bo wiecie, na szorcie to jest tak, że trzeba się trochę spieszyć. Gdzieś tam z tyłu głowy jest taki mały alarm, który mówi szybciej, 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 bo zaraz czas się skończy. A tutaj sobie można spokojnie pogadać. Właściwie vlogi to są chyba dla tych, co lubią dużo gadać. <laughs> Bo shorty, chociaż shorty też coraz, wiecie co, zaraz wam coś powiem w ogóle. A propos shortów. Tak mnie to denerwowało, że nie można tam nic więcej powiedzieć, jakiegoś tematu fajnego, chociaż troszkę rozwinąć, tylko się spieszyć i spieszyć. Bo tam jest 15 sekund nagrywania. I tak sobie pomyślałem, kurczę, kiedyś narzekałem na Instagrama, jak robiłem poranne kawki, że nie wiem kiedy to było, w 2018 roku, że tylko minutę można nagrywać. Co mi się, kurczę, no to niby konkurencja jest, te dwa portale konkurują ze sobą i żeby 15 sekund można było na YouTube tylko nagrywać. Nie wiedziałem o tym, nikt mi o tym nie powiedział, bo wiecie, ja w tych shortach to, no sami zauważyliście, nie za bardzo się udzielam.
I całkiem niedawno, właściwie parę dni temu, odkryłem przypadkowo, <laughs> będziecie mieli z tego ubaw, całkiem przypadkowo odkryłem, że jednak nie 15 sekund, tylko minutę można nagrywać. Wystarczy zmienić czas. Tam jest takie kółeczko i w tym kółeczku, jak odpalacie shorta, to jest tam 15 napisane jest. No i tak jakoś mi się kliknęło samo palcem przypadkowo i z 15 kółeczko się wypełniło taką białą skalą i zrobiło się 60 sekund. No nie wiedziałem, no. <laughs> Nie wiedziałem, po prostu sam z siebie miałem niezły ubaw. No i trochę się humor poprawił, no bo wiecie, 15 sekund to jest bardzo ciężko. To można tylko powiedzieć dzień dobry i tam się spieszyć, a ja nie lubię się tak spieszyć. Może to wykorzystują ludzie, którzy robią shorty takie jakieś śmieszne, gdzieś jakieś zdarzenie jest i nagle ktoś wyciągnie telefon i potrzebuje chwilę nagrać. No to dobre, ale 60 sekund uważam, że już jest lepiej, już jest lepiej. I takie shorciki mi się podobają właśnie 60-sekundowe. Dobra, napiję się jeszcze kawki i trzeba jeść śniadanko na zakupy do pracy. Dzisiaj obydwoje z Danusią idziemy. Wczoraj Danusia miała wolne, jak wspominała, a później tak wyszło, że dzisiaj idziemy obydwoje. Ale i tak się ponagrywa. I tak się z całego dnia coś ponagrywa i zbiera się materiał, dlatego mówię do nowych twórców, którzy dopiero zaczynają, że pamiętajcie, to wciąga, bardzo wciąga, ale też i czasami męczy. Są plusy i minusy życia na YouTubie, bo pierwsze, co można zauważyć zaraz po kilku dniach przygody z nagrywaniem, to to, że życie kręci się od samego rana do wieczora z YouTube. Nie ma innego sposobu, bo trzeba kompletować materiały, to jest czas na to jest potrzebny, na sam montaż, wiecie. Czasami się zdarza, że naprawdę trzeba coś uciąć, bo coś wyszło nie tak, czy tak jak mnie się kiedyś kichło, albo tak jak pamiętacie, co tutaj ze ściany był pająk, ja to usunąłem, kilka osób mówiło, że no, że dobrze zrobiłem, że to usunąłem, bo nie chciałoby oglądać pająka na mojej głowie. No i ja to usunąłem właśnie, dlatego mówię, że to są takie sytuacje, że czasami coś trzeba uciąć z przodu, czasami coś trzeba uciąć z tyłu czy ze środka, później te klatki posklejać. No jest co robić, jest co robić, ale mimo wszystko daje to dużo satysfakcji, dlatego trzymam kciuki zawsze za te nowe kanały, które i mnie odwiedzają i przychodzą i witają się miło.
I takie małe kanaliki bardzo tyci, tyci. No to za wszystkich trzymam kciuki po prostu. Niech im się uda, niech im się rozwije. Ja tam, wiecie, nikomu nie zazdroszczę, nigdy nikomu nic nie zazdrościłem. Może dlatego ciągle mi się gęba cieszy, bo mnie taki jad od środka nie wypala. Wiecie, chodzi mi o to, że jeśli ktoś komuś czegoś, bo jeśli ktoś komuś czegoś zazdrości, to wiecie, to go tak od środka po prostu wypala właśnie ten jad zazdrości i naprawdę mi się nie zdarzyło jeszcze nigdy w życiu, żebym sam siebie przyłapał, być uczciwym dla samego siebie i żebym się przyłapał na tym, że komuś zazdroszczę do tego stopnia, że mu źle życzę. Nie, nie, nigdy, nigdy. Tak jak ludzie sobie nawzajem zazdroszczą subskrypcji, na przykład tutaj na YouTube podaję taki przykład. Przepraszam, pierwszy z brzegu przykład. No, jeden drugiemu zazdrości subskrypcji i już się nie odzywają do siebie, już się gniewają albo jakieś uszczypliwe komentarze sobie dają. To jest niepoważne, to później, wiecie, urasta do takiej rangi prześladowania kogoś. Żyj, daj żyć innym i już nagrywaj. Ja zawsze mówię, jeśli chodzi o sam YouTube i o zazdrość, o zawiść, nie ma czego zazdrościć. Po prostu każdy ma równe szanse na YouTube. Brać kamerę i nagrywać. A są tacy ludzie i znam takich ludzi osobiście, że byli większymi kanałami ode mnie. Jak ja zaczynałem, to oni też tam zaczynali, tylko trochę wcześniej. Jak ich przerosłem w subskrypcjach, tak przestali przychodzić i gdzieś tam kiedyś na innych przypadkowo kanałach obrabiali mi tyłki. Ludzie, jeśli sami czegoś nie zrobicie, no to ten YouTube się nigdy polski nie zmieni. Nigdy. Zawiść jest niesamowita o wszystko. Po prostu. Ale mimo tego wszystkiego, tych plusów, minusów na YouTubie, warto nagrywać. To bym powiedział takim nowym kanałom, które dopiero startują. Mimo to warto nagrywać, bo nie wszyscy ludzie są tacy i można poznać naprawdę bardzo fajnych ludzi, można się z nimi spotykać. Jak widzicie, ja spotkałem się z Gabrysią. Mam nadzieję, że to nie jest nasze ostatnie spotkanie, także mimo wszystko nagrywajcie, poznawajcie fajnych ludzi. YouTube daje mnóstwo możliwości wszelakich pod różnym kątem. W ogóle globalna sieć. Ale oczywiście co za dużo, to niezdrowo i o tym też należy pamiętać, to zwracam na to uwagę i przypominam, co za dużo, to niezdrowo. Globalna sieć jest fajna, daje też owszem szeroki horyzont możliwości różnych, przeróżnych. Można przez internet zarabiać, można wszystko można właściwie robić.
I rozwijać się oczywiście też i poznawać ludzi, bo gdyby nie internet, to byśmy wielu takich ludzi nie poznali, jak żeśmy poznali. Ale pamiętać gdzieś tam z tyłu głowy, że no jednak co za dużo to niezdrowo i żeby się nie uzależnić od sieci, żeby po prostu nie dać się zwariować i nie siedzieć w niej non-stop. Nawet jeśli ktoś ma na tyle czasu, że to lepiej, żeby go spożytkował na jakiś spacer, czy na jakąś wycieczkę, czy pójście do kina, niż bez przerwy siedzenie w internecie, bo to też nie jest zdrowe i to się obserwuje. Dużo młodych ludzi bardzo często siedzi w internecie, bardzo, bardzo często. Są ludzie oczywiście tacy młodzi, którzy raczej tego nie robią, ale ja tu mówię o takiej większości, wiecie, o wszystkich, no to, bo zawsze ta większość się liczy, prawda? No to większość niestety siedzi w necie, bardzo, bardzo dużo. Więc to widać nawet na ulicach, w autobusach, tramwajach. Ale tak biorąc summa summarum, no to warto. Warto nagrywać, tyle bym powiedział. Warto nagrywać, warto poznawać nowych ludzi, bo nie wszyscy są tacy sami. Dobrego poranka Wam życzę, dobrego humorku. Do zobaczenia, do później. Witam Was popołudniową porą, kochani. Strasznie jest gorąco. Schowałem się przed tym słońcem. <clears throat> Kto to widział we wrześniu o tej porze, żeby było 30 stopni? Straszny skwar jest. Ja idę w tamtą stronę, jeszcze sobie może gdzieś usiądę na ławeczce, jak będzie wolny park, bo chciałem się troszeczkę schować przed tym upałem, bo różne sprawy trzeba załatwiać. No niestety nie ma lekko. A tu gorąc niesamowity, normalnie można zasłabnąć jeszcze, wiecie, tak jak ja o kulach, to idę powoli, więc mi dogrzewa jeszcze mocniej. Ale tu w tym parku jest bardzo, bardzo przyjemnie. W ogóle chciałem Wam kiedyś ten park nakręcić jesienią taką, gdzie będzie polska złota jesień. Mam nadzieję, że mi się to uda. Także czapeczki muszą być na głowie. Pamiętajcie o nakryciu na głowę, jak gdzieś wychodzicie, to czegoś się po prostu napić, dobrze się nawodnić i dopiero można iść w miasto coś załatwiać, bo naprawdę upały są, kochani, spore. Przynajmniej u nas w naszym regionie, tutaj kujawsko-pomorskie, Lipno, grzeje niesamowicie, ale wiem, że i u Was też grzeje. Tak w woli przypomnienia po prostu, żebyście uważali, żebyście się chronili. No chyba, że ktoś ma włosów. <laughs> Chyba, że ktoś ma włosów las, no to jest bardziej chroniony. Ja niestety nie. Łysopoła, no to trzeba się chronić. A tak poważnie muszę chwilę postać, odpocząć, kochani, bo się słabo robi. Normalnie się słabo robi. Kto by pomyślał, że we wrześniu... Ja nie pamiętam takiej temperatury. Nie pamiętam, żeby tak grzało we wrześniu.
A dziś, który to mamy? 12 chyba, tak? No, 12 września, jak to nagrywam. I taki gorąc. Ponoć od jutra ma być temperatura zupełnie inna. No i teraz trzeba iść pozałatwiać pewne sprawy, wrócić do domu i też będzie co do roboty. Wieczorem będziemy z Danusią odpoczywać, bo będziemy patrzeć znowu w gwiazdy, bo jest chłodniutko, fajnie. W ogóle pogoda jest teraz taka, wiecie, może nie narzekam trochę, ale to nie jest narzekanie z mojej strony, tylko takie stwierdzenie faktu, że właściwie ta pogoda jest taka zwariowana trochę. Nadszedł taki czas, ale to zawsze co roku tak było. Pamiętacie, że rano było zimno, trzeba było się ubierać. Czasami było tak zimno, że polary trzeba było zakładać i dopiero wychodzić. Po południu, do południa i po południu skwar. Było gorąco dosyć, a wieczorem się wychładza. No i teraz jest to samo, tylko że z tym skwarem to jest zdwojona siła, ponieważ no, tak mocno jak w tej chwili to nie grzało. Także troszeczkę sobie jeszcze odpocznę i dalej w drogę. Dziękuję za uwagę, dziękujemy za oczywiście miłe komentarze. Cieszymy się, że stali widzowie i nowi widzowie są z nami. To jest bardzo miłe, co piszecie. Dziękujemy Wam bardzo. Uważajcie na siebie, na te upały. Do zobaczenia później.